Dzień dobry. Zapraszamy na prezentację stołu wielkanocnego.
Czy szanowna komisja wie, skąd się wziął baranek wielkanocny?
Ta tradycja związana jest bezpośrednio z żydowskim świętem Paschy, podczas którego składano w ofierze baranka. Kogo symbolizuje baranek wielkanocny na świątecznym stole?
Symbolizuje on nie tylko samego Jezusa, ale także Jego posłuszeństwo, łagodność i ofiarność. Baranek przypomina o tym, że Jezus odkupił nasze grzechy i jesteśmy zaproszeni na ucztę pańską. Powinien mieć najważniejsze miejsce w koszyczku oraz na świątecznym stole, by przypominał o najważniejszym przesłaniu Wielkiej Nocy.
Malutki baranek ma złote różki, pilnuje pisanek na trawce rzeżuszki. Gdy nikt nie patrzy, chorągiewką buja i cicho beczy wesołego alleluja.
Dziękujemy.
Zalia.
Mogliśmy na angielskim.
Dobrze, mniej osób w klasie.